Jak długo potrawa może stać na bufecie? Odpowiedź może Cię zaskoczyć. Według zasad bezpieczeństwa żywności w U K dania gorące mogą stać na bufecie maksymalnie do dwóch godzin, jeżeli nie jesteśmy w stanie utrzymać ich temperatury powyżej sześćdziesięciu trzech stopni Celsjusza. Z kolei dania zimne na bufecie w temperaturze pokojowej, które nie są przechowywane w warunkach chłodniczych, to znaczy, że ich temperatura nie jest utrzymywana poniżej ośmiu stopni, mogą być pozostawione w temperaturze pokojowej i powinny zostać spożyte w ciągu maksymalnie czterech godzin. Ale, ale jeśli planujesz przygotować bufet w upalny dzień, czas ten należy skrócić co najmniej o połowę. Dlatego nigdy nie wystawiaj od razu całego jedzenia. Lepiej podziel potrawy na mniejsze porcje i uzupełniaj je na bieżąco, żeby zachować ich świeżość jak najdłużej. Twoimi najlepszymi przyjaciółmi będą lód i wkłady chłodzące. Dzięki nim łatwiej utrzymasz jedzenie w bezpiecznej, niskiej temperaturze nawet na zewnątrz. Zarówno przy ciepłych, jak i zimnych potrawach czas jest krytyczny. Aby uniknąć namnażania się bakterii takich niebezpiecznych dla naszego zdrowia. Problem z potrawami ciepłymi to to, że ich temperatura spada poniżej sześćdziesięciu trzech stopni Celsjusza, a z potrawami zimnymi, że ich temperatura się podnosi powyżej ośmiu stopni Celsjusza, a w konsekwencji wchodzą w strefę zagrożenia. Im dłużej potrawy są w tej strefie temperaturowej, tym bardziej tracimy kontrolę nad namnażaniem się w nich bakterii chorobotwórczych. Dlatego tak ważne jest, żeby nie wykładać wszystkiego naraz. Lepiej uzupełniać bufet mniejszymi porcjami i resztę trzymać w lodówce lub pojemnikach termicznych. Dzięki temu jedzenie nie tylko będzie wyglądało świeżo, ale przede wszystkim będzie bezpieczne dla Twoich gości. To tylko jedna z wielu inspirujących treści. Polub i obserwuj, jeśli chcesz rozwijać się razem z nami.